Pamiętam, jak na kurwy poszedłeś i mówiłeś im, że się nimi brzydzisz czy coś takiego. No to jak miałem 18 lat, to tak zrobiłem, no. Nie no stary, ja byłem zjeb... Miałem przeprany mózg przez League of Legends. To nie do końca tak było. Kiedy była taka sytuacja, że miałem 18 lat, stwierdziłem, że pójdę sobie do Beki na Roxę. Szedłem, wziąłem dwie kurwy z tej Roxy, przyjechałem do nich na chatę i one mówią, że dobra, to co, rozbieraj się. Ale tak na nie patrzę, mówię, nie, ja się brzydzę, kurmi. Mówię, ja was nie będę ruchał. Płaciłem wam po to, żebyście się same lizały. I kazałem im się lizać wzajemnie. Ja wtedy tak siedziałem jak boss i myślałem sobie, Rafciu to jest szef, nie? Myślałem, ja dole, ale jestem kozak piony. A one leżały i się lizały. Ja byłem tak żałosny. Ale dla mnie to było, wiesz, jakby sobie myślę, ale je upokarzam ty. Jeszcze, że było śmiesznie. Stary, wyobraź sobie taką sytuację. Ja wtedy, ja nawet pamiętam, jak ja byłem ubrany. Ja pamiętam, jak ja byłem ubrany, stary. Miałem na sobie, uwaga, ja nie wiem, co znajdę, trójpak Armani. Kupiłem sobie taki, dokładnie tę koszulkę. W tania, nie? Stary, patrz, masz trójpak za 188 zł. Nie, to jest dwupak akurat. Ja miałem wtedy chyba trójpak. Takie koszulki. Miałem tę koszulkę, stary, z Armaniego. Spodenki nie pamiętam, jakie miałem, ale do tego miałem taką torbę Yatomi Fitness, bo ja tam po siłowni sobie pojechałem. Miałem taką torbę, tylko zamiast Fitness Academy było Yatomi Fitness, bo wtedy Yatomi Fitness było popularną sieciówką w Polsce. Do tego miałem, uwaga, to był największy kurwa wstyd w ogóle. Miałem taki złoty sygnet, stary. Wyobraź sobie 18-latka, który wchodzi z trójpakiem Armani, ze złotym sygnetem na ręku i z torbą Yatomi Fitness. <laughs> O kur... Nie no, było wysoko. I mówię kurwom, że się nimi brzydzę i mają się lizać. Kurki pewnie były zadowolone, że kasa była, a nie musiały się kuć. No właśnie nie. No właśnie o dziwo nie. Właśnie o dziwo tak nie było. Właśnie o dziwo tak nie było. Właśnie o dziwo tak nie było. Było nawet inaczej. Ja autentycznie, tak pi razy drzwi pamiętam tę sytuację. Słuchaj, to wyglądało tak. Opowiem wam to, nie? Tak, z takimi szczegółami tyle, na ile pamiętam. Pukam sobie do drzwi, otwiera pani, patrzy tak na mnie. Ja miałem 18 lat. Byłem mega chudziutki, malutki wtedy jeszcze. Na mnie patrzy i mówi, cześć, ty do nas? Ja mówię tak. Otworzyła drzwi, zaprosiła mnie do środka. Tak na mnie patrzy i mówi, ale ty wiesz, że ty się chyba pomyliłeś, bo ty zamówiłeś duet. Ja mówię, wiem. Tak? Chcesz się z dwiema spotkać? Ja mówię, no tak. Mówi, okej, to zapraszam do pokoju. Otworzyła mi drzwi do pokoju, wszedłem, zamknęła drzwi, powiedziała, zaraz przyjdziemy. I one weszły. I mówią, to co robimy? A ja mówię, nic, ja się brzydzę, kurwi. Wy będziecie robić to, co wam każę, będziecie się lizać, ja na to patrzył. Bo ja sobie myślałem, ja ale je upokarzam. Ja byłem zjany, stary. Ja byłem zjany. Tam jedna laska taką minę zrobiła na zasadzie, co ty pierdolisz, kurwa, dzieciaku?
No ale dobra, jakby leżą, robią to, co mają robić, nagle przestają i laska mówi, dobra, rozbieraj się, dołączysz do nas. Ja mówię, nie. Ona mówi, no jak nie? No chodź, dołączysz do nas. Ona sama mnie namawiała, żebym dołączył, stary, serio. Ja mówię, nie, stary, ja się brzydzę wami. To ona mówi, to po co tu przyszedłeś? A ja mówię, no tak o, dla zabawy, żeby się pośmiać. I ona mówi, dobra, skończyłyśmy. Wziąłem godzinę. I one mówią do mnie, skończyłyśmy. A ja miałem jeszcze taki śmieszny ten, czekaj, zegarek miałem. Ja go mam do dzisiaj, ale nie chcę mi się po niego iść. On akurat był inny, był ładniejszy, ale miałem taki zegarek Tommy Hilfiger. I ja patrzę na ten zegarek Tommy Hilfiger i mówię, zapłaciłem za godzinę, więc będę siedział tu godzinę. One mówią, to co mamy teraz robić? A ja mówię, nie wiem, możemy sobie pogadać na przykład, nie? Mówię, nie wstyd wam? <laughs> I tak ta rozmowa wyglądała. I tam w końcu jedna laska usiadła i zaczęła mnie tak nastawiać i mówi, posłuchaj, nie wiesz, jakie życie piszę scenariusze, ja skończyłam poważne studia i tak mi się po prostu życie ułożyło, że wybrałam prostytucję. A ja mówię, aha, mówię, no ale to możesz teraz co innego robić, jakbyś chciała. Ona mówi, no ale nie rozumiesz, coś tam, nie masz szacunku do ludzi, przychodzisz tu po to, żeby się dowartościować. A ja mówię, no tak. Mówię, no i co? Mówię, a ty dostajesz za to pieniądze, więc mogę się dowartościować. I tak wyglądała nasza rozmowa. Ja byłem ciężkim wtedy stary, nie? No. Jakby z tego content na YouTube'a nakręcić, to byłoby mocne. One dosłownie mi terapię przeprowadzały wtedy. I próbowały mnie naprostować, tłumacząc mi, że jestem złym człowiekiem. Czy skończyła psychologię? <laughs> Nie wiem, nie pamiętam już. Ile one miały lat? Nie wiem, też nie pamiętam. Wiem, że jedna miała 30 na pewno napisana, a druga to nawet nie wiem. Ile zapłaciłeś? Też nie pamiętam, ale mało. Mało. Z 300 zł może? To jest mało, za godzinę za dwie osoby, nie? Ale to inne czasy były, wtedy po prostu było tanio. Wtedy było po prostu tanio. Ale nie pamiętam już dokładnie, jaka była kwota. Ja wtedy miałem trochę jeszcze pieniędzy podkładane z gier komputerowych, nie?
SSS przysyła 2 zł i 93 grosze.
<laughs>
W tej bajce byle smoki mechanizm wyparcia jest wielki, tam minimum konik byl podwalany, ale rozumiemy, że ze względu na babcię Natalii, która wszystkie streamy nagrywa i zazdrosna Natalię nie możesz zdradzić, ze dwa ciesko pracujace panie cię rozprawiczyły.
A to jest update do tej sytuacji akurat, bo jeżeli chodzi o babcię Natalii, babcia Natalii nie ogląda już streamów, dlatego że babcia Natalii powiedziała, że się dowiedziała o tym, że streamerzy zarabiają za to, że ktoś ich ogląda, a ona nie chce, żeby ktoś na niej zarabiał, więc już więcej mnie nie ogląda. <laughs> Ona mnie nie ogląda tylko dlatego, że nie chce, żebym pieniądze zarabiał. <laughs> Także jeden szpieg mniej. <laughs> Ja stary, ja to nawet mówię nieironicznie, nie? Oficjalny statement tak zwany. Wiesz, czemu niektóre za godzinę biorą tylko 150, bo każdy prawie kończy do 15 minut max i kolejny, a jak przychodzisz i chcesz wykorzystać godzinę, często każą wyjść albo wołają ochronę, bo szkoda czasu im. Nie, to chyba nie do końca. Czy nie wiem, bo ja też nie mam jakby takiego obeznania. Ja na przykład bardzo chciałbym albo na live'a zaprosić prostytutkę, albo nagrać z nią podcast. Ja kiedyś rozmawiałem z kilkoma tancerkami i rozmawiałem kiedyś też z kurą. I one mi opowiadały trochę, jak ta ich branża działa. Bo mnie to ciekawi, nie? Uważam, że dla mnie ta rozmowa była ciekawa. Jak rozmawiałem na przykład z tancerką jedną, która mi opowiadała cały schemat, jak tam pieniądze wyglądają, co te dziewczyny robią i tak dalej. Ciekawe to było. Ciekawe. Pisz do pani Miodek. Nie, z panią Miodek jest taki problem, że ona będzie kłamać, bo ona chce PR-owo jak najlepiej wypaść. Ona będzie gadać, że było super, wszyscy klienci byli podmyci. Ona oczywiście nie musiała się z nikim rać, ona sama wybierała sobie klientów. Gówno prawda, stary. Gówno prawda. Jakby tak, ona wybiera sobie klientów. No wiadomo, no wiadomo. Ale ja rozmawiałem z takimi kilkoma laskami, to one kilka box dealów mi sprzedały, że tak powiem. Nie wiem, taki przykład jednej historii odnośnie właśnie prostytutek. Tylko wiecie, ja też weźcie pod uwagę jedną rzecz, że ja nie wiem, czy jest to prawda, nie? Bo też zdaję sobie sprawę z tego, że jak jakaś kobieta była prostytutką, to właśnie może być jej wstyd, że była prostytutką i jak ona o tym opowiada, to opowiada to w taki sposób, żeby to dla niej jak najlepiej wypadło. Wiesz, o co chodzi? Żeby się źle nie ocenił. Więc one też mogę kłamać i koloryzować. Ale one mówiły, że to działa, czy one mówiły, to akurat jedna laska. Ona mówiła, że to działa w ten sposób, że po pierwsze, zazwyczaj jak przychodzi klient, to on się spuszcza dosłownie, dosłownie do minuty. Że nie każdy klient, ale większość klientów spuszcza się do minuty, że zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że jak jakiś chłop na przykład płaci za loda, to ona wystarczy, że weźmie do ust i on dosłownie po 10 sekundach już kończy. Czy jest to prawda? Nie wiem, ale no jakby operujemy tym, co usłyszeliśmy, nie? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że podobno bardzo często one robią w ten sposób, że na przykład możesz sobie kupić tę godzinę, ale w godzinie masz, nie wiem, powiedzmy maksymalnie dwa wytryski. Jak jakiś chłop spuszcza się po 15 sekundach, to poczeka się 10 minut i on znowu się spuszcza po 15 sekundach, czyli de facto płaci za godzinę, a siedzi u niej 10 minut. No. Tylko teraz pytanie, czy jest to prawdą? No ciężko powiedzieć, nie? Ciężko powiedzieć. Czy naprawdę, jakby inaczej, bo z tego by wychodziło, że jakby, ja tak sobie, wiesz, bo sobie mniej więcej staram się, ja tak mam, że ja się zastanawiam, z czego coś wynika, nie? Jak po tej historii byś miał sobie stworzyć taki profil klienta, to można byłoby dojść do wniosku, że przeciętny klient prostytutki to jest mężczyzna, który jest bardzo zakompleksiony, który ma problemy z przedwczesnym wytryskiem, wstydzi się uprawiać z kobietą, więc uprawia z prostytutką, dlatego że jakby prostytutka go nie oceni, prostytutka takich klientów pewnie ma wielu, plus prostytutkę raz zobaczy i więcej, a wiesz, jakby nie ma rozmowy, nie? Spuści się, jest mu głupio, założy spodnie i wyjdzie. Więc jakby gdybyś miał sobie stworzyć profil klienta, to można byłoby powiedzieć, że tak wygląda przeciętny klient u prostytutki. Tylko teraz pytanie brzmi, czy tak faktycznie to wygląda, czy laska sobie w taki sposób, wiesz, koloryzuje rzeczywistość po to, żeby wyszło, że a, patrzcie, to w sumie nie ze mnie jest beka, tylko beka z tych klientów, nie? Beka z klientów, nie ze mnie. No bo ja na przykład sobie wyobrażałem to w taki sposób, że dla mnie, nie? Jak ja miałem sobie taki stworzyć profil klienta, to ja tak w swojej głowie stworzyłem sobie profil klienta, że przeciętna osoba korzystająca z usług prostytutki to jest mężczyzna, który ma między 30 a 50 lat, ma żonę, ma dzieci albo dziecko, ma dużo do stracenia, boi się ruch sąsiadkę, boi się ruchać koleżankę w pracy, bo to wiesz, jakby to nie jest dyskretne, więc po prostu wybiera seks z prostytutką, bo kupuje sobie dyskrecję. Ale wie. Mój ziomek jak pierwszy raz na kół był, to chłop nie ogarnął, że ma na godzinę od godziny A do B, co tylko myślał, że liczy się, że stosunek, więc chłop wbił do niej po siłowni, poszedł pod prysznic, zajął sobie z pana 40 minut i jak wyszedł, to mu powiedziała, że zostało 15 minut. Więc nie wie, czy jest w ogóle sens się rozbierać. Myślę, że kolega cię zrobił, opowiadając ci tę historię, stary. Na pewno chłop poszedł na i brał kąpiel 40-minutową. Z pasek zajął. Tak, no tak nie daję temu wiary, nie? Mi to tak śmierdzi odrobinkę.